Janek zgarnął mnie ze stoku narciarskiego i z dojo karate. Dlatego, że mnie jakby nie interesuje praca, której nie bije mocno mi serce, niezależnie od efektu, której nie mogę w sposób graniczny wyrazić to, co wiem o drodze człowieka.
Te dwa materiały, czyli scenariusz i książka, one się ze sobą rymują na rozmaitych poziomach, ale przecież współscenarzystą filmu jest Krzysztof Majchrzak. Razem z nim przyszły do scenariusza jego wybory, jego propozycje i te rzeczy, no, siłą rzeczy musiały się od siebie różnić. Zresztą tak napisaliśmy, że to jest na motywach powieści.
Możliwość uczestniczenia w tym projekcie bardzo, bardzo była dla mnie ważna i bardzo się cieszę z tego powodu, że miałam taką możliwość. No, praca z mistrzem, a raczej z dwoma mistrzami i całą resztą ekipy, która również należy do tego grona mistrzów, była bardzo wymagająca, ale jednak bardzo dużo się nauczyłam w czasie zdjęć, które właśnie kręciliśmy do tego filmu.
Gdzie powstawały zdjęcia? Gdzie kręciliście?
To taki kawałek lasu między Tomaszowem Mazowieckim a Łodzią. Miejscowość nazywa się Mikołajów. I tam udało się znaleźć tak zróżnicowany pejzaż, że zmieściło się w nim wszystko to, co było filmowi potrzebne. Zbudowaliśmy tam chatynkę, dokładnie mówiąc Paulina ją zbudowała razem z chłopakami. I w tej chatynce tam próbowaliśmy jakoś umocować los naszego bohatera, naszych bohaterów.
Ziemiankę budowaliśmy dosyć szybko, intensywnie z moją ekipą. Bardzo nam pomagały odwiedziny Jana i Krzysztofa, którzy nas odwiedzali w różnych etapach budowy i mocno nas tam zachęcali. Bardzo było miłe, jak Krzysztof zobaczył pierwszy raz ziemiankę, że takie słowa, że to jest, no to jest takie miejsce, w którym on może faktycznie tam się poczuć, zamieszkać jako Forst.
Rozeznałem całą przestrzeń duchową i mentalną wszystkich bohaterów. Jak już powiedziałem przed chwilą, zadanie postawione przede mną przez Jana odwiedzenia tej przestrzeni, którą, jak już powiedziałem, każdy człowiek uważa za najświętszą, zobowiązało mnie do pracy zupełnie takiej jak dawniej malarze ikon, do krwi ostatniej.
Jest taki ślad na ekranie, taka pieczęć.
Z emocjami z tamtego czasu. <clears throat> Dziś one są już trochę inne. Trochę, mówiąc skrótem, lepiej stoi na nogach. Ta miłość do ziemi w tym filmie, że tak powiem, sformułowana jest, przyzna pani, szczególna, bo bohater bardzo chętnie się w ziemi zagrzebuje. Na tym poziomie to jest to, co mnie z nim najbardziej łączy, ten rodzaj pragnienia, żeby tak się ukryć przed światem.